Nie minęło dużo czasu, odkąd Nathaniel został menadżerem w biurze, ale od razu zdecydował się złamać panujący tam porządek. Pierwszą rzeczą, którą zrobił, było oczywiście obniżenie pensji, omijając przy tym swoją własną. Obniżył wynagrodzenia prawie wszystkich pracowników. Wiele osób złożyło swoje wypowiedzenia niemal tego samego dnia. Ci, którzy zostali, również nie mieli nic przeciwko odejściu, ale brak innych bezpośrednich opcji zmusił ich do znoszenia kaprysów tego tyrana. Prawie połowa personelu już odeszła. Nathaniel wyjaśnił, że niektóre stanowiska były niepotrzebne. Ci, którzy zostali, otrzymali w rezultacie 2 razy więcej pracy. Musieli pracować do późna. Czasami jego wybryki dotykały nawet pani sprzątającej. Największym problemem okazało się znalezienie dla niej zastępstwa za grosze. Nikt nie chciał całymi dniami zamiatać podłóg i polerować klamki do połysku. Menedżerka HR, pani Benetowa, próbowała każdego dnia przekonać Nathaniela, aby chociaż trochę podniósł wynagrodzenie dla sprzątaczki, mówiąc, że za taką płacę nigdy nie znajdą pracownika. Więc każdego ranka, podczas spotkania pracowników, Nathaniel tylko narzekał, jak brudno jest w całym biurze. Biuro rzeczywiście stało się dość brudne w tym czasie. To było podczas jednego z tych porannych spotkań, kiedy Nathaniel narzekał na każdą rzecz dziejącą się w biurze. Każdy był zaskoczony, ponieważ ta filia firmy funkcjonowała całkiem dobrze. Po przejrzeniu tygodniowych raportów Nathaniel skupił swoją uwagę na problemie z pozycją sprzątaczki. Jeśli wkrótce nie znajdziesz sprzątaczki, będę musiał włączyć sprzątanie do waszych obowiązków. Prawie krzyknął do menedżerki HR. Była gotowa uciec gdziekolwiek przed tym skąpcem, ale wiedziała, że w jej wieku nie tak łatwo znaleźć pracę, więc za każdym razem, kiedy Nathaniel to poruszał, po prostu cicho słuchała jego nierealistycznych podejść i żądań. Na kolejnym takim porannym spotkaniu menedżer ponownie wyraził swoje niezadowolenie z pracy pani Bennettowej, mówiąc, że sprzątaczka nadal nie została znaleziona. Czy naprawdę tak trudno jest znaleźć sprzątaczkę? Przecież każdy chciałby pracować w takiej firmie, powiedział Nathaniel złośliwie, zbliżając się powoli do okna. W pewnym momencie zamarł w ciszy i po prostu stał tam, wpatrując się przez okno. Jego wzrok zdawał się skupiać na czymś w oddali, przy pojemnikach na śmieci. Bardzo źle ubrana kobieta starannie układała kartony. Nathaniel zaczął uśmiechać się przebiegle. Odwrócił się do pani Bennettowej i powiedział: więc mówisz, że nikt nie chce dołączyć do naszej firmy za taką płacę, co? Patrz i się ucz. Otworzył szeroko okno, ponieważ było dość ciepło na zewnątrz. Hej, wejdź na minutę, mam dla ciebie propozycję. Krzyknął Nathaniel, ale dziewczyna nawet na sekundę nie przerwała swojej pracy i po prostu kontynuowała układanie kartonów.
Szef był zaskoczony, ale nie zamierzał się wycofać. W jego oczach pojawiło się nawet pewne podekscytowanie. Hej, potrzebujesz trochę pieniędzy? Chodź tutaj, krzyknął ponownie. Ale dziewczyna kontynuowała pracę, co nieco irytowało szefa i zwrócił się do pani Bennettowej, aby przyprowadziła mu ochroniarza. Gdy ochroniarz wpadł do sali konferencyjnej, Nathaniel powiedział mu: Przyprowadź mi tę żebraczkę tutaj, powiedział do mężczyzny w mundurze. Kilka minut później dziewczyna weszła do biura. Po kilku nieudanych próbach rozmowy z nią stało się jasne, że była całkowicie głucha. Wydawało się, że ma aparat słuchowy, ale najwyraźniej nie działał poprawnie lub po prostu nie działał. Żebraczka wyglądała na około 30 lat. Zaskakująco z bliska była bardzo schludną dziewczyną. Jej ręce były czyste, podobnie jak ubrania i włosy. Brak makijażu sprawiał, że jej twarz wyglądała jeszcze młodziej i jaśniej. Jej włosy były schludnie ułożone i zebrane w kok. Jej ubrania wyglądały na biedne, ale czyste, chociaż rozmiar jej ubrań nie do końca na nią pasował. Szef, pamiętając, że głusi ludzie mogą czytać z ruchu warg, zaczął wolno wymawiać każdą sylabę. Czy rozumiesz, co mówię? Dziewczyna kiwnęła głową. Chcesz pracę? Nie musisz robić wiele, będziesz po prostu sprzątać. Skończył szef. Dziewczyna stała tam cicho przez kilka minut, rozglądając się, a potem kiwnęła głową na znak zgody, co sprawiło, że Nathaniel podniósł się w geście zwycięstwa. Był tak z siebie dumny, odwrócił się do pani Bennettowej, która cicho obserwowała, co się działo. Nie możesz znaleźć sprzątaczki? Może po prostu zapomniałaś, jak zatrudniać ludzi. Oto lekcja dla ciebie. Ta bezwartościowa śmieciara była gotowa nawet na mniejszą pensję. Zresztą, zanim jej to ogłosisz, pomyśl o jej obniżeniu trochę. Ale gdy zobaczył spojrzenie pani Bennettowej, zdał sobie sprawę, że za bardzo przesadza i nawet bezdomna dziewczyna uciekłaby przed takim bólem, więc zmienił zdanie. Głucha dziewczyna zaczęła pracować, nazywała się Laura i zawsze przychodziła do biura na czas. Czasami nawet długo przed rozpoczęciem dnia pracy. Sumiennie myła, czyściła i wycierała wszystko, co napotkała. W ciągu tygodnia biuro było nie do poznania, ale to nie poprawiło stosunku zespołu do głuchej koleżanki, która często była celem okrutnych i drwiących żartów. Koledzy z pracy wyśmiewali ją za plecami i śmiali się głośno, wiedząc, że ona ich nie słyszy. Aparat słuchowy dziewczyny był niskiej jakości i stary, ale mimo to mogła słyszeć niektóre złośliwe rzeczy, które ludzie mówili o niej i jej pracy.
Pomimo ciągłego nękania przeszła przez wiele w życiu i była w stanie zachować spokój. Zawsze czekała na moment, kiedy mogła opuścić pracę i wrócić do swojego spokojnego domu na obrzeżach miasta. Laura nie była sama w swoim małym domu. Przygarnęła kilka bezpańskich zwierząt, w tym 3 kotki, 2 psy i papugę ze złamaną łapą. Te zwierzęta były jej stałymi towarzyszami, a ona była gotowa znosić drwiny i szyderstwa w pracy, aby móc nakarmić swoich pupili. Jej zwierzęta były źródłem pocieszenia i miłości, a ich obecność pomagała jej radzić sobie z codziennym znęcaniem się w pracy. W nocy, choć sama mogła mieć tylko chleb i wodę, zawsze starała się mieć coś smacznego dla swoich futrzastych przyjaciół, ponieważ ich kochające spojrzenia były wystarczające, aby wynagrodzić ciężki dzień pracy. Pani Bennettowa była niezmiernie zadowolona ze sprzątaczki, której praca utrzymywała biuro w nieskazitelnej czystości, pomimo tego, że jej koledzy z pracy nadal wyśmiewali ją za plecami. Natomiast menedżer Nathaniel nadal nie był pod wrażeniem jej pracy. Nie mógł do końca zrozumieć, czego od niej chce, ale z czasem cicha postawa dziewczyny i inteligentne oczy zaczęły zdobywać szacunek jej kolegów. Nawet ci, którzy wcześniej szydzili z Laury, zaczęli zdawać sobie sprawę, że jej przeszłość nie była tak prosta, jak myśleli. Pomimo bycia żebraczką, była elokwentna i wykształcona. Koledzy z pracy często byli zaskoczeni jej sprytnymi i prowokującymi do myślenia uwagami, co sprawiało wrażenie, że miała głębokie zrozumienie wielu rzeczy, ale po prostu wybrała, aby tego nie ujawniać. Stało się jasne, że jej obecna sytuacja nie odzwierciedlała jej inteligencji czy zdolności. Atmosfera w biurze stała się napięta i stresująca, a Nathaniel, szef każdego ranka podczas spotkań, wykazywał agresywne zachowanie. Wydawało się, że obwinia innych za słabą wydajność firmy, która zaczęła dramatycznie spadać. W wyniku tego spadku szef, który stawał się coraz bardziej zgorzkniały, zaczął regularnie zwalniać pracowników, często zwalniając kilka osób naraz. Dodawało to tylko negatywnej atmosfery i niepewności wśród pozostałych pracowników. Plotki krążyły wśród współpracowników, że Nathaniel, szef, wkrótce zostanie jedyną osobą w biurze. Właściciel firmy i dyrektor generalny Nolan zaczął odwiedzać tę filię częściej, prawdopodobnie z powodu nagłego spadku zysków. Jednakże Nathaniel wykorzystywał to jako okazję do zastraszania i wywierania presji na pracownikach, aby stworzyć pozytywny obraz dla Nolana podczas jego wizyt. Pomimo starań Nathaniela, Nolan, który zbudował firmę od podstaw, nie zamierzał pozwolić jej upaść i podjął działania, aby odwrócić sytuację. Po kilku wizytach w co kiedyś było jedną z jego udanych filii, Nolan zauważył, że choć biuro na powierzchni wydawało się funkcjonować dobrze, pracownicy czuli się niespokojni.
Po kolejnej wizycie Nolan ogłosił, że firma przechodzi gruntowny proces czyszczenia i że wszyscy pracownicy, włącznie z menedżerem, otrzymają płatny dzień wolny. Każdy, kto odmówi, i tak zostanie opłacony. Podczas nieobecności wszystkich Nolan zainstalował ukryte kamery w całym biurze, które były podłączone do jego komputera. Chciał odkryć prawdę o tym, co naprawdę działo się w biurze i podjąć działania, aby uratować biznes, który zbudował ciężką pracą. Nolan poświęcił się monitorowaniu biura każdego dnia od momentu otwarcia do zamknięcia. Dokładnie zbierał informacje i dowody, aby zrozumieć przyczyny spadku filii. Pewnego dnia podczas spotkania Nolan został zaprezentowany z dobrze opracowanym planem rozwoju biznesu, który go zaskoczył. Szybko przeczytał materiał i spojrzał na Nathaniela ze zdziwieniem. Co to jest? Zapytał Nolan, trzymając plan biznesowy. Kto to przygotował? Nathaniel zdał sobie sprawę, że Nolan był zaintrygowany materiałem i skromnie opuścił wzrok, odpowiadając. Bardzo ciężko nad tym pracowałem. Nie spałem przez kilka nocy. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Pierwszą rzeczą, która uderzyła Nolana jako dziwną, była schludna kobieca kaligrafia. Czytał wiele raportów napisanych przez Nata, więc znał jego bazgroły. Jego dalsze dochodzenie dało mu więcej wskazówek, że umysł Nata był tak zagmatwany i chaotyczny jak jego pismo. Nolan obejrzał nagrania z kamer i był zszokowany odkryciem, że sprzątaczka spędziła znaczną ilość czasu, pracując nad papierami do późna w nocy. Była całkowicie skupiona i pochłonięta pracą, nawet nie patrząc na zegarek. Była również w stanie tworzyć wykresy i diagramy tak łatwo, jakby robiła to od lat. Nolan był zdenerwowany, że przeoczył tyle rzeczy w swojej filii. Następnego ranka Nathaniel został wezwany do biura Nolana. Wpadł tam w pośpiechu, ale gdy tylko zobaczył wyraz twarzy Nolana, nagle się zatrzymał. Stał tam, patrząc w dół na ziemię, podczas gdy Nolan go beształ. Wszyscy w biurze byli zbyt przestraszeni, aby mówić lub się ruszać, obawiając się gniewu szefa. Czy zdajesz sobie sprawę, że twoje oszustwa prawie zniszczyły tę filię? Zaczął Nolan z wściekłością. Jestem po prostu zdumiony ilością pracowników, których straciłem przez twoje aroganckie zachowanie. Zwolniłeś wszystkich najlepszych pracowników, których tak ciężko dobierałem przez tak długi czas. Pozwól mi wytłumaczyć. Nie potrzebuję twoich wyjaśnień. Myślałem, że może Nathaniel testuje jakiś rodzaj techniki, ale gdy próbowałeś wziąć na siebie zasługi za czyjąś pracę, to był ostatni gwóźdź do trumny. Nolan uspokoił się i powiedział: masz 10 minut, żeby zebrać swoje rzeczy i wyjść. Kiedyś pewny siebie menedżer nagle wyglądał na pokonanego i stracił kolor na twarzy, kiedy kierował się do wyjścia. W tym momencie usłyszał, jak Nolan prosi swoją sekretarkę, aby przyprowadziła sprzątaczkę, młodą kobietę o imieniu Laura, która była głucha.
Gdy Laura cicho weszła do biura, Nolan skinął jej, aby usiadła. Proszę, usiądź. Chcę dowiedzieć się więcej o tobie. Oczywiście jesteś inteligentna i nie byłaś całe życie w takiej sytuacji. Nolan rozpoczął rozmowę. Dziewczyna, nieco zdezorientowana, potwierdziła, że tak było, a gdy zaczęła mówić, Nolan zdał sobie sprawę, że pomimo jej głuchoty nie była głupia. Spojrzała przez okno, gdy mówiła cicho i zaczęła opowiadać swoją historię. Laura dorastała w bardzo biednej rodzinie, ale od młodego wieku miała miłość do nauki nowych rzeczy. Pomimo trudnych okoliczności w jej domu, gdzie jej rodzice mocno pili i angażowali się w pijackie bójki w nocy, ciężko pracowała nad nauką od trzeciej klasy aż do ukończenia szkoły. Szukała schronienia w opuszczonym domu niedaleko jej mieszkania i tam uczyła się w dni, kiedy jej rodzice pili. Rano po cichu wracała do domu, aby zabrać swoje ubrania i plecak, podczas gdy jej rodzina jeszcze spała, a następnie szła do szkoły. Pomimo trudnych okoliczności, Laura zdołała osiągnąć sukces w nauce i nie miała trudności z dostaniem się na dobre studia. Była inteligentną i zdeterminowaną studentką, którą lubili wszyscy jej nauczyciele. Miała naturalną zdolność do szybkiego rozumienia pojęć i zawsze była chętna do pomocy swoim kolegom z klasy. Nikogo nie zdziwiło, że Laura ukończyła studia z wyróżnieniem. Administracja biznesowa była jej ulubionym przedmiotem i aspiracją życiową. To tam po raz pierwszy spotkała swoją pierwszą miłość, Conora, który był o rok starszy. Gdy tylko zobaczyli się na korytarzu uniwersytetu, wiedzieli, że się zakochali. Jednak zamożna rodzina Conora nie pochwalała ich związku, szczególnie pomysłu, że ich syn miałby poślubić inteligentną, ale finansowo ograniczoną kobietę. Pomimo tego ich miłość była tak silna, że Conor oświadczył się Laurze, wyrażając chęć spędzenia z nią reszty życia. Pewnego dnia Laura i jej narzeczony Conor pojechali odwiedzić swoich przyjaciół poza miastem. Mieli doskonałe humory, zwłaszcza że mieli wziąć ślub w następnym tygodniu. Zbliżali się do wiejskiego domu ich przyjaciela, gdzie wszyscy już na nich czekali, gdy nagle spadła gęsta mgła. Wszystko wokół nich stało się białe i zamglone. Nawet nie zauważyli, kiedy reflektory nadjeżdżającego samochodu zaświeciły prosto w ich przednią szybę. Straszny pisk opon, kraksa. Gdy Laura odzyskała przytomność, była już w karetce. Pierwszą rzeczą, o którą zapytała, był jej narzeczony. Zemdlała, dowiedziawszy się, że nie żyje. Gdy obudziła się w szpitalnym pokoju, Laura natychmiast zdała sobie sprawę, że coś się zmieniło w jej życiu. Od tego momentu była głucha. Lekarze nie byli w stanie wyjaśnić nagłej utraty słuchu i przypisali ją stresowi. Pomimo utraty słuchu i trudnego stanu psychicznego, błagała lekarzy, aby pozwolili jej uczestniczyć w pogrzebie swojego ukochanego, ale nawet nie dano jej szansy odwiedzenia jego grobu.
Rodzice Conora obwiniali ją za wypadek i twierdzili, że gdyby nie ona i jej biedni przyjaciele, nie pojechaliby na wieś. W końcu, niemal rzucając się na nią pięściami, matka Conora dosłownie syknęła: Będziesz płakać, żałując, że zabiłaś mojego syna. I jedyną rzeczą, której biedna dziewczyna w tym momencie żałowała, było to, że to nie ona zginęła zamiast Conora. W końcu i tak nikt jej nie potrzebował. Jej matka zmieniała współlokatorów jak rękawiczki i wkrótce zdołała spalić ich dom, gdy urządzała libację z kolejnym z nich. Jej życie było pełne smutku, brak pracy, domu, miłości, a teraz także słuchu. Było niemożliwe znalezienie pracy. Nikt nie był zainteresowany głuchą, kruchą żebraczką. Na początku sama się nauczyła czytać z ruchu warg. Po pewnym czasie udało jej się zarobić trochę dodatkowych pieniędzy, sprzątając na lokalnym rynku. Wydała te pieniądze na tani aparat słuchowy. Nie przywrócił całkowicie jej słuchu, ale pozwolił jej słyszeć niektóre słowa. Od tego momentu zaczęła po prostu wędrować. Znalazła małą szopę, gdzie mogła się schronić. Pomimo trudnych okoliczności nigdy nie narzekała na swoje życie, ponieważ widziała już tyle niesprawiedliwości. Była zadowolona ze swoich ukochanych zwierząt, które były jej najbliższymi towarzyszami. Jedynym problemem było to, że gdy robiło się zimno, jej zwierzęta marzły, ponieważ pokój w opuszczonym domu nie był ogrzewany. Nawet w tym momencie martwiła się o dobrostan swoich zwierząt. Nolan siedział cicho, słuchając jej smutnej historii. Na końcu opowieści przypomniała sobie tragiczny wypadek z udziałem Conora. Znał jego bogatych rodziców i był zasmucony tym, co się stało. Tego samego dnia zaoferował Laurze, wysoce wykwalifikowanej absolwentce biznesu, stanowisko nowego dyrektora wykonawczego filii, a gdy się zgodziła, był bardzo zadowolony ze swojej decyzji. Filia szybko się poprawiła. Nolan odwiedzał ją często. Czasami nawet widywano go, jak odbierał Laurę z pracy. W pewnym momencie wszyscy wiedzieli, że są parą, a ostatecznie wiadomość o ich ślubie stała się znana wszystkim. Nolan sprawił jej idealny prezent. Pewnego dnia wpadł do filii po lunchu, zapukał do biura Laury, a gdy wszedł, zobaczył, że jak zwykle była całkowicie pochłonięta pracą. Kochanie, zrób sobie przerwę. Mam coś dla ciebie. W jego rękach był certyfikat czyniący ją właścicielką schroniska dla zwierząt, gdzie znajdowały się wszystkie jej zwierzęta. Gdy osiedliła się w nowym domu ze swoim mężem, nie miała czasu na opiekę nad swoimi zwierzętami. Na dodatek ekscytująco przygotowywała się na przyjście na świat chłopca. Kiedy Laura usłyszała tę wiadomość, była zachwycona. W życiu Laury wydarzył się jeszcze jeden cud, którego nawet lekarze nie mogli wyjaśnić. Nagle powrócił jej słuch, czyniąc ją w pełni sprawną.
W miarę jak życie Laury i Nolana rozkwitało, tak samo rosła i zmieniała się atmosfera w biurze. Nowe przywództwo Laury przyniosło świeże spojrzenie na zarządzanie i operacje biznesowe, co przyczyniło się do odnowy morali pracowników i znacznego wzrostu wydajności. Zrozumiała, jak ważne jest budowanie zespołu opartego na wzajemnym szacunku i zaufaniu, nie tylko na wynikach finansowych. Wprowadziła programy szkoleniowe, które pomogły pracownikom rozwijać nowe umiejętności oraz systemy nagród dla tych, którzy wykazywali wybitne osiągnięcia i zaangażowanie. Z czasem biuro, które kiedyś było miejscem napięć i niezadowolenia, stało się przykładem produktywnego i szczęśliwego miejsca pracy. Historia Laury zainspirowała wielu w firmie i poza nią, pokazując, że determinacja, empatia i ciężka praca mogą zmienić nie tylko jednostkę, ale całą organizację. Nolan, obserwując te zmiany, był pełen podziwu i wdzięczności za to, co Laura wniosła do jego firmy i życia. Ich związek, oparty na wzajemnym szacunku, miłości i wspólnych wartościach, był fundamentem, na którym budowali swoją wspólną przyszłość. Dzień, w którym Laura urodziła zdrowego chłopca, był kulminacyjnym momentem ich wspólnej radości. Nolan, teraz ojciec, poczuł głębokie poczucie celu i obietnicy na przyszłość. Para, teraz rodzina, patrzyła z optymizmem w przyszłość, wiedząc, że ich miłość, siła i determinacja pomogą im przezwyciężyć wszelkie wyzwania, które mogą pojawić się na ich drodze. Historia Laury i Nolana, teraz część folkloru firmy, służyła jako inspiracja dla wszystkich, przypominając, że niezależnie od przeciwności losu, zawsze jest nadzieja i możliwość na lepsze jutro. Ich życie razem, wraz z ich synem i zwierzęcymi towarzyszami w ich ciepłym, pełnym miłości domu, było żywym dowodem na to, że nawet najciemniejsze chmury mogą mieć srebrzyste obwódki. Jeśli spodobała Ci się ta historia, prosimy o zostawienie łapki w górę, subskrybowanie naszego kanału i dzielenie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Twoja opinia jest dla nas bardzo ważna, a Twoje wsparcie motywuje nas do tworzenia kolejnych emocjonujących opowieści. Nie zapomnij także sprawdzić innych filmów na naszym kanale, które z pewnością dostarczą Ci równie wzruszających i inspirujących historii. Raz jeszcze dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.